Cześć moi drodzy, dzisiaj mała powtórka z chemii. Będziemy rozmawiać o ujarzmianiu energii elektrycznej, czyli jak to jest możliwe, że w takim obiekcie mamy energię elektryczną, znaczy możemy wywołać energię elektryczną, wykorzystując taki oto obiekt. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak w tym najbardziej podstawowym ujęciu działa bateria. I tutaj przez baterię rozumiem ogniwo woltaiczne. I tak dla wszystkich technologicznych purystów, których na pewno mamy wśród naszych widzów, już uspokajam, znam różnicę pomiędzy baterią i ogniwem. Ogniwo to dwie elektrody połączone ze sobą, natomiast bateria to wiele połączonych ze sobą ogniw. Natomiast dzisiaj większość ludzi na pojedyncze ogniwa też mówi baterię. Język jest dla nas, nie my dla języka, więc w tym uproszczeniu będę się poruszał. Jeżeli komuś to przeszkadza, przepraszam serdecznie. Natomiast no, moja babcia na baterię do tej pory mówi bataryjki, a wciąż ją kocham. Więc nie przedłużając, zapraszam na materiał. No dobrze, skoro już omówiliśmy, że będziemy mówić o ogniwach, to jak to jest możliwe, że w jakichś materiałach tkwi potencjał na wytworzenie prądu elektrycznego bez żadnego ruchu, bez wykonania jakiejkolwiek pracy, a możemy sobie taką baterię zabrać w sumie w bezpieczny sposób, możemy ją dotykać, nic nam się nie stanie. Natomiast jeżeli włożymy ją do pilota, do jakiejś zabawki elektrycznej, to będzie to działało. No cóż, najpierw pomyślmy o tym, że wiele materii wokół nas ma jakiś potencjał energetyczny, który możemy w różny sposób uwolnić. Jeżeli jemy posiłki, to energia z nich trafia pod wpływem procesów trawiennych do naszego organizmu. Jeżeli weźmiemy zapałkę i ją podpalimy, to też uwolnimy energię cieplną, uwolnimy energię świetlną z takiego prostego, bezpiecznego, można powiedzieć, obiektu, którym przecież na co dzień byśmy się nie poparzyli, jeżeli dotykamy niepalącej się zapałki. Okazuje się, że w innych procesach także możemy wywołać z materii nieożywionej, która nie porusza się, jakąś energię czy potencjał, bo będziemy tutaj mówić o różnicach potencjału, które jest napięciem elektrycznym i właśnie ono jest podstawą działania baterii. Aby tego dokonać, aby stworzyć różnicę potencjałów, musimy stworzyć dwa obiekty, które będą naładowane odwrotnie. Jeden będzie naładowany dodatnio, drugi naładowany ujemnie. Jak to zrobić? Istnieją procesy, które nam w tym pomogą. Proces utleniania czy też korozji sprawia, że możemy stworzyć elektrodę ujemną. Z kolei drugi proces, zwany procesem redukcji, pozwoli nam stworzyć elektrodę dodatnią. I na pewno z chemii pamiętacie, że połączenie tych dwóch reakcji, reakcji redukcji i oksydacji, czyli utleniania, tworzy nam wspólnie reakcję redoks, która jest podstawą działania ogniw woltaicznych. No dobra, dobra, ale jak to wszystko działa? Otóż istnieje dużo pierwiastków i związków chemicznych, na które obie te reakcje mogą działać i które mogą stać się elektrodami. Mamy bardzo dużo różnych baterii, nie będę ich wszystkich omawiał, opowiem tylko o tym podstawowym działaniu, bo inaczej musielibyśmy na ten materiał spędzić, myślę, że co najmniej kilka godzin. Mój przykład oprę na dwóch metalowych płytkach, które zanurzać będziemy w elektrolicie, czyli specjalnym roztworze. Pierwsza płytka składa się z cynku, który zanurzony w siarczanie cynku rozpuszczonym w wodzie zacznie się utleniać, dojdzie do korozji. Pojedyncze atomy cynku będą się uwalniać z tej płytki i dołączać do tego cynku, który już w elektrolicie się znajduje. Pod wpływem tej reakcji uwolniony cynk będzie zostawiał na cynkowej płytce, dopóki ta się będzie rozpuszczać, dwa wolne elektrony na każdy jeden jon uwolniony do roztworu. Sprawi to, że z czasem na tej płytce im więcej elektronów się będzie tam pojawiać, tym większy będzie ujemny potencjał. I w ten sposób stworzyliśmy ujemną elektrodę. Z czasem jednak jonów cynku w roztworze będzie tak dużo, że kolejne nie będą się mogły odłączać i proces zostanie zatrzymany. Przynajmniej do momentu, w którym nie uwolnimy nadmiaru elektronów, wtedy sytuacja może się powtórzyć. Natomiast do tego momentu mamy w miarę stabilną elektrodę ujemną, w której wszystkie procesy wyrównały się, można powiedzieć, a my zostaliśmy z ujemną różnicą potencjału. Odwrotnie będzie z miedzianą płytką zanurzoną w siarczanie miedzi. Tutaj miedź, która jest zawarta w elektrolicie, będzie chciała się dołączać do miedzianej płytki i budować na niej potencjał dodatni, jako że jony miedzi mają ładunek dodatni. I tutaj tak samo w pewnym momencie ilość tych dodatnich jonów na miedzianej płytce będzie tak duża, że na nowe po prostu nie będzie miejsca, a my zostaniemy z drugą elektrodą, tym razem elektrodą dodatnią, która też będzie miała swoją stabilną formę. Teraz, żeby wytworzyć napięcie elektryczne, musimy te dwie elektrody ze sobą połączyć. W ten sposób, po połączeniu dwóch elektrod, elektrony z płytki cynkowej, których jest nadmiar, zaczną przenosić się na płytkę miedzianą, która tych elektronów będzie potrzebowała, żeby mogła przyłączać jeszcze więcej jonów miedzi, które znajdują się w elektrolicie. W ten sposób miedziana płytka pozbędzie się nadmiaru elektronów, Jony znowu będą mogły się uwalniać, a więc dalej płytka cynkowa będzie się rozpuszczać, a do płytki miedzianej wysyłać elektrony i tam dalej procesy będą zachodzić, czyli dalej kolejne jony miedzi będą na tę płytkę miedzianą wchodzić, bo dostarczone zostaną nowe elektrony. I w ten sposób mamy najprostsze połączenie, najprostszą baterię, najprostsze ogniwo galwaiczne, ogniwo woltaiczne, w zależności od tego, którego naukowca chcemy w danym momencie uhonorować. W praktyce trzeba tutaj jeszcze rozwiązać problem z nierównością potencjału elektrolitów, ale to już jest bardziej skomplikowany temat. W niektórych przypadkach stosuje się jeden elektrolit do katody i anody, wtedy nie trzeba się tym tematem przejmować zupełnie. Natomiast informuję tylko, że taki problem jeszcze występuje, trzeba sobie z nim odpowiednio poradzić. No dobrze, ale skoro już w tytule padło słowo bateria, to czuję się trochę zobowiązany do tego, żeby powiedzieć, jak działa ta prawdziwa bateria, czyli połączone ogniwa. Otóż po prostu napięcia połączonych ogniw sumują się ze sobą, tak więc dwa ogniwa dające napięcie 1 V dadzą nam łącznie napięcie 2 V. I takie ogniwa najczęściej w bateriach łączy się szeregowo. Jest to najpopularniejszy sposób. Tak więc mam nadzieję, że odpowiedziałem Wam na pytanie, jak działa bateria i także jak działa ogniwo, które jest często nazywane baterią. Nie chcę tu mówić, że błędnie, potocznie to jest dobre określenie. Ja zapraszam Was na kolejne materiały. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Do następnego razu, trzymajcie się i cześć.